Dzisiaj chciałbym Wam pokazać urządzenie, które powinno pozwolić nam, a przynajmniej mi pozwoliło, zapewnić nieco więcej ładu w najbliższej przestrzeni do pracy, czyli na swoim biurku. Jest to listwa zasilająca, taka mini listwa zasilająca Baseus Power Strip. I na czym polega jej potęga? Przede wszystkim na tym, że tak jak tutaj już widzicie na opakowaniu, jest to urządzenie, które powinno pozwolić podłączyć pięć urządzeń jednocześnie. Dwa porty U S B C, dwa porty U S B tradycyjne i jedno zwykłe gniazdo do ładowania jakiegoś większego urządzenia. I co? Zerknijmy do środka, jak ten maluszek wygląda i co my właściwie tutaj znajdziemy. U S B C, U S B C, jeden przewodzik. Tutaj widzę, że już jest główny bohater naszej prezentacji, czyli sama listwa. No jest ona spora, solidnie wykonana. Ten kabel, jaki tutaj widzę, on ma mieć półtora metra, więc to powinno zapewnić takie bezpieczeństwo i swobodę użytkowania. To mi się bardzo podoba. Natomiast samo urządzenie ma tutaj ciekawie zabezpieczoną taką zaślepką tradycyjne gniazdo po to, żeby nie szpeciło widoku całości to, co tutaj zobaczymy, co postawimy na biurku. Mamy tutaj wspomniane wyjścia i co ciekawe, mamy tutaj do stu watów ładowania jednoczesnego, więc tak naprawdę dopuszczam sytuację taką i producent przede wszystkim dopuszcza taką sytuację, że możemy podpiąć tutaj rzeczywiście tyle urządzeń jednocześnie, ile jest wyjść, i jeżeli to zrobimy, wszystkie będą ładowane i to ładowane szybko, bo to urządzenie obsługuje wszystkie popularne standardy szybkiego ładowania i to mi się bardzo podoba.